Tobik to tramwaj parowy, ma przedni zderzak i boczne tablice i w ogóle nie wygląda jak lokomotywa. Zabiera wagony z gospodarstw i wiosek do głównej linii i jest miły dla każdego, kogo spotka. Ma wagon, który nazywa się Hania i pamięta lepsze czasy. To niesprawiedliwe, narzekała. Pamiętała, że kiedyś była pełna, a za nią terkotało jeszcze dziewięć innych wagonów. Teraz są tylko trzy lub cztery, ponieważ gospodarstwa i fabryki zazwyczaj wysyłają swoje towary ciężarówkami. Tobik jest zawsze ostrożny. Samochody, autobusy i ciężarówki często mają wypadki. Tobik nie miał wypadku od lat, ale autobusy są zatłoczone, a Hania była pusta. Na peronie Tobika stali kobieta i gruby dżentelmen. To był oczywiście gruby zawiadowca, ale Tobik jeszcze o tym nie wiedział. Chodź, dziadku, wołały dzieci, spójrz na tę lokomotywę. To jest tramwaj, Stefciu, powiedział gruby zawiadowca. Jest elektryczny? Zapytała Brydzia. Fu, zagwizdał Tobik. Cić, powiedział jej brat, uraziłaś go. Ale tramwaje są elektryczne, prawda? Przeważnie tak jest, ale to jest tramwaj parowy. Możemy do niego wejść, dziadku, prosimy. Stop, powiedział gruby zawiadowca do strażnika. Wszyscy wdrapali się do Hani. Hip, hip, hurra, zaśpiewała Hania, ale Tobik nie śpiewał. Elektryczny, też mi coś, elektryczny, też mi coś prychnął. Był bardzo urażony. Jak ci na imię? Zapytał gruby zawiadowca. Tobik, proszę pana. Dziękuję, Tobiku, za bardzo miłą przejażdżkę. Dziękuję panu, powiedział Tobik. Teraz czuł się już lepiej. Ten pan pomyślał, to ktoś, kto wie, jak rozmawiać z lokomotywami. Dzieci przychodziły codziennie przez dwa tygodnie. Czasem jeździły ze strażnikiem, czasem w pustych wagonach. Ostatniego dnia motorniczy zaprosił ich do swojej kabiny. Wszystkim było bardzo przykro, gdy musieli wyjechać. Gruby zawiadowca i jego rodzina podziękowali wszystkim. Wróćcie wkrótce, zawołał Tobik. Wrócimy, zawołały dzieci i machały, aż Tobik znikł im z oczu.
Mijały miesiące. Tobik miał mało wagonów i jeszcze mniej pasażerów. Nasz ostatni dzień, Tobiku, powiedział pewnego ranka motorniczy. Dyrektor powiedział, że jutro musimy zamknąć naszą linię. Tego dnia wszyscy chcieli mieć szansę przejechać się po raz ostatni. Pasażerowie żartowali i śmiali się, ale Tobik i jego motorniczy nie mieli na to ochoty. Do widzenia, Tobiku, mówili po przejażdżce pasażerowie. Przykro nam, że twoja linia zostaje zamknięta. Mnie również, powiedział Tobik. Nikt mnie nie chce, pomyślał Tobik i nieszczęśliwy poszedł spać. Następnego ranka hangar był szeroko otwarty. Po przebudzeniu się Tobik zobaczył swojego motorniczego machającego kawałkiem papieru. Obudź się, Tobiku, krzyknął, i posłuchaj tego, to list od tego grubego dżentelmena. Tobik słuchał, ale co dalej dowiecie się w kolejnej historii.